Tup, tup, tup. Iha! Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić takie skaczące litery, coś w stylu glitcha. W zasadzie nie do końca, bo tutaj nie mamy żadnego przesteru kolorystycznego, tylko po prostu litery sobie odskakują, a wygląda to tak. Bardzo mi się ten efekt spodobał, dlatego że jest to taka mała drobnostka, nic specjalnego tak naprawdę, bo to jest tylko przestawienie warstw tekstowych z literami i zamaskowanie tego, a naprawdę fajnie wygląda. Do tego jeszcze oczywiście pasuje tutaj ta muzyka, która jest trochę rockowa, dubstepowa, raczej taka mocniejsza, elektryczna. No i my zrobimy dzisiaj coś podobnego. Jak zapewne wiecie, stworzyłam swój własny pełny kurs z Motion 5 i obecnie jest w sprzedaży. Sprzedaż kończy się w tym miesiącu, czyli w grudniu, a możliwość dołączenia do pełnego kursu będzie dopiero na wiosnę 2021 roku. Do tego czasu kurs się rozrośnie, no i cena również, więc możecie kliknąć w link w opisie i zapoznać się z ofertą tego kursu. I teraz klatka po klatce zobaczę, jak to wygląda, czyli napis jest na początku duży, twarde przejście się po prostu pojawia, jest tak mocno zbliżony, oddala się. Tutaj wtedy litery zaczynają skakać i po chwili oddala się i pojawia się kolejny napis. No dobra. Dobra, mamy już utworzoną naszą warstwę tekstową, która będzie mrugała w ten sposób. Teraz zduplikujemy ją i zmienimy jej kolor, czyli zmienimy jej rolę, żebyśmy odróżniali te dwie warstwy od siebie. I od razu zmienimy też kolor tej zielonej warstwie. Niech to będzie też zielony, żeby nam się jak najmniej to myliło. I teraz zmienimy tutaj poszczególne litery na znaki, które chcemy właśnie, aby uległy tej zmianie. W takim razie ja tutaj wybiorę E na 3, Z na 2 i może jedno O na 0 wymienię, ale tutaj możecie zobaczyć, że w zależności od tego, jakiego znaku użyjemy, no to nasz cały napis może się albo zwężyć, albo rozszerzyć, więc tutaj 0 jest dość ryzykowne. No dobra, to w takim razie może po prostu jedną literę O nie zmienimy jej i ona po prostu będzie wyskakiwała. Ok, przechodzimy do panelu efektów i wybieramy Draw Mask. Narzucamy na zieloną maskę, na zieloną warstwę tekstową. Przybliżymy sobie podgląd w oknie Viewera. No i teraz obrysowujemy tutaj nasze trzy litery, znaki, które zmieniamy w ten sposób.
Dobra, przywrócę podgląd pełny. Jeszcze poprawię może tutaj tą maskę. Ok, myślę, że tak wygląda w porządku. No i teraz w zakładce od wideo przy wartości Y trochę to wszystko podniosę w ten sposób. Teraz markerem na naszej głównej warstwie tekstowej zaznaczę miejsca, w którym chciałabym, aby te glitche wystąpiły. Niech to będzie tutaj i tutaj. Teraz dotnę tak zieloną warstwę. Tutaj powiedzmy, że 3 klatki będzie to trwało. I docinamy. 4 są. Dobra, 3 już teraz. I tą w zasadzie mogę usunąć, bo po prostu tą mogę zduplikować. Dostawię je do markerów. Dobra, i teraz tą drugą warstwę zieloną po prostu może damy w dół. Dobra, i teraz mamy coś takiego. Teraz musimy przeciąć naszą główną warstwę tekstową na takie odcinki, jak mamy zieloną warstwę. Z tej zielonej warstwy kopiuję maskę, samą maskę bez transformacji na te elementy w ten sposób. No i tą maskę odwracam. Coś takiego. To samo robię tutaj z tym drugim odcinkiem. Wklejam maskę, koniecznie bez transformacji i ją odwracam. Fajnie to wygląda. Możemy już zmienić kolor z zielonego na biały. Dobra, zobaczmy. No, fajnie to wygląda. Możemy dodać też oczywiście do tego urozmaicenia, bo teraz te wszystkie litery jednakowo się poruszają, więc możemy zrobić, aby na przykład dwójka poszła w dół. W takim razie tutaj byśmy musieli te dwa punkty usunąć w ten sposób, żeby dwójka nie była widoczna. Zieloną warstwę zduplikować. Zmienimy od razu jej rolę, żebyśmy też to odróżniali. No i teraz zbudować tutaj maskę na samą dwójkę. W zasadzie to może szybciej będzie po prostu, jak tą maskę Draw Mask usuniemy i narzucimy zwykłą kształtu, czyli Shape Mask.
Namierzę tutaj na dwójkę, wyceluję tą maskę, zwężę ją na pewno, o tak, dobra. No i teraz całą tą warstwę w sumie z dwójką dam w Y w dół. Zobaczmy. No, fajnie to wygląda. To samo możemy zrobić tutaj. Już teraz możemy skopiować tą warstwę niebieską i na przykład teraz dwójkę dać do góry. W ten sposób. Musimy pamiętać, aby w warstwie zielonej maskę zawężyć tak, żeby tej dwójki jednak nie było widać. Dobra, zostawimy tak. Robimy z tego jeden compound clip. No i teraz playhead na początek tej warstwy tekstowej. Powiększamy ją jakoś do dużych rozmiarów. Niech będzie 400 w porządku. Włączamy keyframe. Może jeszcze włączę okno animacji. Ctrl V. No i teraz gdzieś tutaj powiedzmy, niech ta wartość wróci nam do zera, czyli do stówy. Zobaczmy, jak to wygląda. No i zdecydowanie za wolno, więc teraz za szybko. Dobra, jeden. I teraz czekamy na glitch, jeden glitch, drugi glitch. I w tym miejscu dodajemy klatkę kluczową dla skali. No i teraz przechodzimy na koniec ujęcia i tutaj zmniejszamy to, może być do zera. Zobaczymy, jak to wygląda. Trochę szybciej, niech może to się zmniejsza. Dobra. Na szybko dorobię jeszcze jeden napis. Zasada działania jest taka sama. Zasady tworzenia pozostają takie same. Jedyną różnicę, jaką możecie tutaj zobaczyć, oprócz treści oczywiście, no to, że jeden compound clip jest nad drugim, dlatego że chciałam, aby te napisy się na siebie nachodziły. Na koniec dodałam do tego jeszcze muzykę i wygląda to tak. Ok, myślę, że całkiem fajnie. Tutaj ten beat jest trochę za szybki jak na nasze zmiany, więc zdecydowanie lepiej by było, gdybyśmy po prostu to ogarnęli do bitu i nasze zmiany liter nie zaznaczali na warstwie głównej tekstowej, tą, którą sobie tworzyliśmy, tylko właśnie tutaj na muzyce. No dobra, w tym odcinku to już wszystko i widzimy się w kolejnym.